Dobra, słuchajcie, akcja wygląda w ten sposób, że dosłownie w momencie, kiedy ja wrzucam ten film, to AGENTIX otwiera swój sklep w galerii handlowej w Milionowicach. Wszyscy dobrze wiedzą, że aktualnie temat galerii jest tematem szalenie ciekawym, a to oczywiście za sprawą tego, że kiedy mi sklep, no co by nie powiedzieć, całkiem nieźle wypalił, bo zaczął zarabiać spore pieniądze, to sklep swój także otworzył Elviso i w tym momencie otwiera też AGENTIX. Tylko słuchajcie, co jeszcze ciekawsze, spójrzcie na to, on robi jakąś, nie wiem, wielką premierę 28 stycznia, godzina 14. Wkrótce wielkie otwarcie, boom! Wbijajcie tutaj, nie wiem, z całą rodziną. A do tego jeszcze dodajmy, że mój sklep przechodził jeszcze dzisiaj olbrzymi kryzys. Przecież na moich oczach, kiedy podglądałem Elviso, to Elviso ukradł mi wszystko. Co prawda w tym momencie już, słuchajcie, jest wszystko na swoim miejscu. Normalnie enderperły są w miejscu, gdzie powinny być, butelki z expem, tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jakby wszystko jest w porządku. Nawet Elviso zwrócił pieniądze z kasy automatycznej, które ukradł. Tak, bo tutaj mieliśmy przecież nederyt, mieliśmy złoto i tak dalej, więc póki co mamy kryzys zażegnany, ale spójrzcie na to, jaka to się nam robi wojna sklepowa. Ja dosłownie za moment, słuchajcie, włamię się do tego sklepu, bo jego premiera powinna być właśnie dosłownie za moment. Kiedy wy widzicie ten film, to jest około godziny 14 i zobaczymy sobie, co on tam sprzedaje, bo serio, mój sklep musi być najmocniejszy. My mamy panią Irenkę, która oczywiście ma tutaj różowy strój i gościu, my zarabiamy w dolarach, rozumiesz to? Więc my nie możemy być gorsi od Agentixa czy Elviso. Jedyne co chciałbym jeszcze wam, słuchajcie, na samym wstępie pokazać, bo zaraz wchodzimy. Oczywiście obejrzyjcie ten film do końca, bo już tam, słuchajcie, wbijamy. To to, że pamiętacie, jak ja się z Agentixem pokłóciłem 2 dni temu o to, że gość bierze sobie 2 piętra lokalu, tutaj normalnie w galerii, nic za to nie płaci, bo niby jest właścicielem i tak dalej. No właśnie. Ja się z nim tak pokłóciłem, a w tym momencie, słuchajcie, wchodzę sobie tutaj i to górne piętro nie jest w ogóle przez niego użyte. Tak dosłownie w ogóle. A tutaj przecież miał być lokal wszędzie, kurde, gościu. No więc w takim razie, słuchajcie, nie ma co dłużej czekać. Rozkopujemy, słuchajcie, tutaj wszystko, dosłownie. Ja mam to totalnie gdzieś. Czegoś, słuchajcie, wystartował czy nie. O kurde, belek, to wygląda. Ej, dobra, zaraz tam wejdziemy, zaraz wszystko dokładnie, słuchajcie, zobaczymy. Ale mam wrażenie, że gość stanął na rzęsach, aby ten sklep naprawdę wyszedł rewelacyjnie. Co do samych designów tych sklepów, to tak, ja muszę przyznać, no wiadomo, sklep Agentixa i Elvisa ma potencjał na bycie ładniejszym sklepem od mojego, no bo po prostu chłopaki potrafią lepiej ode mnie budować. No ale powiedzcie szczerze, w którym wy wolelibyście sklepie zrobić zakupy? W tym sklepie Aberki? Czy w tym sklepie Elvisa? No właśnie, ja chyba odpowiedź znam. Elviso zrobił naprawdę to świetnie, serio, mega fajnie. Oczywiście ukradł ten motyw pod tytułem azaliowe liście na suficie, identyczne jak ja, czy ukradł motyw pod tytułem dwa identyczne lampiony w takim miejscu.
Jakoś jakby to identycznie wygląda. Ale chłopaki potrafią budować i tego się boję, że oni mogą zmusić klienta do zakupów tym, że ich lokal będzie po prostu lepiej wyglądać. No dobra, słuchajcie, tak czy inaczej, pierwsze co tutaj widzę, to przyciemniane szyby. Nie wiem, czy AGENTIX próbował, słuchajcie, zrobić sklep premium czy nie, żeby po prostu klienci czuli się tam jakby, wiecie, bezpiecznie, żeby po prostu nikt ich nie podgląda, ale mam wrażenie, że i tak to prześwituje. Jakby to jest to szkło chyba albo czarne, albo z tego w ogóle nowego Minecrafta przyciemniane, ale dalej przez moje szyby tak samo widać jak przez jego szyby, więc no nie wiem. Drzwi duże, słuchajcie, bez żadnych szyb, bez żadnych banerów, nie? Ja na przykład tutaj mam banery wywieszone, mam tutaj szyby, żeby te właśnie drzwi nie były takie przytłaczające, że jest takie wielkie wejście i tak dalej. Natomiast chłop zrobił olbrzymie wejście, jakby spoko, każdy ma inny styl budowania. No i co? Co? On ma podłogę z wodą? O kurde, no to poprzeczka, słuchajcie, jest postawiona naprawdę wysoko. On ma podłogę ze złota. Dobra, słuchajcie, nie wiem, czy to ma być luksusowy dom handlowy. Naprawdę, nie wiem, czy to ma być też w ogóle jakby, poza tym, że galeria jakby luksusowa, czy to ma być sklep luksusowy, ale słuchajcie, jeżeli on używa bloków złota do wykończenia tego, a teoretycznie on ma tutaj zarabiać złoto, no bo wiecie, ceny są w złocie albo w nederycie podane, to jakby, jaki to ma sens? Że jakby on swoją walutę, którą chce zarobić, daje w podłogę? To jest trochę dziwne, no nie? No muszę przyznać, sklep wygląda mega kozacko. Samo to oświetlenie, słuchajcie, no nie? Że on ma redstone'owe tutaj właśnie lampy. My czegoś takiego nie mamy. My z Elviso mamy jakieś lampioniki. On też ma lampioniki. Tutaj jeden, tutaj drugi, słuchajcie. No kurde, szczerze? Wygląda to fajnie. Ale gdybym miał przyznać, to moim zdaniem sklep Elviso wygląda fajniej. Tak szczerze. Znaczy, wiadomo, że mój jest najlepszy, jest najładniejszy, jest pierwszy w galerii handlowej, więc jest najlepszy. Ale kurczę, wygląda nie najgorzej, no muszę przyznać. I teraz tak, słuchajcie, tu są... Ej! Tego nie widziałem, ale to są dwie książeczki w ogóle, no to chyba trzeba je przeczytać i trzeba obczaić, co tutaj się znajduje, bo widzę, że tutaj są, słuchajcie, frame'y oznaczające, że tutaj pewnie są na przykład znaczniki do kupienia, ale jeżeli... Nie, no to nie jest możliwe, że on sprzedaje koks jabłka. Przecież ja mówiłem, że będę sprzedawał koks jabłka, tylko jeszcze nie zdążyłem tego zrobić. Wątpię, żeby AGENTIX był tak niemiły, aby wziąć po mnie pomysł, bo ja mu wprost mówiłem na początku, kiedy kupowałem sklep swój, że ja będę koks jabłka sprzedawać. Nie, nie mówcie, że on ukradł pomysł. Niby miał prawo, ale TNT! Ej, ja sprzedaję TNT! No bez jaj, jak ja O nie, AGENTIX idzie chyba na wojnę. Dobra, zaraz to, słuchajcie, wszystko badamy. Najpierw weźmy te książeczki. Nie wiem, może tą, może najpierw weźmy tą. Tu jest o kurde, to jest książka z regulaminem sklepu? A tu jest oferta sklepu. No dobra, to może najpierw, słuchajcie, przeczytamy sobie tutaj ale długie! Regulamin sklepu. 1. Ceny produktów. Ceny wyrażone są w nederycie, czyli w jedynej poważnej walucie. Aha, no i widzicie, on już takim tekstem próbuje, wiecie, jakby znieść nasz sklep do poziomu, wiecie, parteru. No trochę beka, bo my po prostu przyjmujemy różne waluty. On po prostu jest, wiecie, strasznie, strasznie ograniczony i tyle.
Nie można płacić inną walutą niż nederyt. Oznacza to, że najniższa możliwa płatność to jeden nederyt. Okej, czyli u niego jakbym chciał kupić jedną sztukę TNT, to mam zapłacić jeden nederyt. Przecież w życiu żaden klient na to nie pójdzie. Co? Okej, to nie będzie miał klientów chyba. Nie ma możliwości płatności złotem. B. Ceny nie podlegają negocjacjom. Okej, gdy kupowana jest tylko jedna sztuka danego produktu. Aha, dokładnie o tym powiedziałem. No nieźle, czyli kupuję jedno TNT i płacę jeden nederyt, wow. Nie można, ale czekajcie, czekajcie, czekajcie. Możliwa jest dyskusja na temat obniżenia ceny na produkty kupowane przy zakupie co najmniej dwóch. Okej, czyli jak dwie sztuki kupujesz, to ewentualnie możesz mieć zniżkę. Rabaty są przewidziane dla stałych klientów. Jak chłop nie będzie miał żadnego klienta, to jak chce mieć stałych klientów? Klienci. Sklep jest zaopatrzony w asortyment premium, więc produkty nie należą do tanich. Ale co to jest za regulacja? Jakby to nie jest zasada. Dlatego wprowadziliśmy dress code. No to już jest zasada. Każdy zobowiązany jest do wyboru schludnych, czystych ubrań. Co? O kurde! Czyli co? Ja nie mogę wejść tutaj normalnie w błoto, wybabrać sobie butów i nie mogę tu... W życiu chyba nic tu nie kupię. Ej, co jest grane? Nie wierzę. Dobra, ale co tu jest jeszcze napisane? Zasady. Na terenie sklepu obowiązuje konstytucja Milionowic. Na terenie sklepu obowiązuje regulamin galerii handlowej. Kto to pisał? Kto, jaki, co, nie wiem, żółw to pisał czy człowiek? Bo ja nie rozumiem nic z tego. Ej, autentycznie wielkie XD. Nie, autentycznie. Zaraz jeszcze przeczytamy ofertę sklepu. Ja tylko, słuchajcie, szybko wam tutaj zaproszę na mój prawdziwy sklep www.abra.it. Pierwsza linijka w opisie. Jeżeli wy chcielibyście zrobić zakupy w prawdziwym sklepie Abry, tak jak tutaj, to wejdźcie sobie. Właśnie pierwszy link w opisie. Możecie zakupić bluzy, koszulki, kubki, no mnóstwo rewelacyjnych rzeczy. Wejdźcie, serio, zobaczcie, bo tam naprawdę coś dla siebie znajdziecie, serio, takiego kozackiego. Ale teraz tak, wróćmy tutaj i przeczytajmy, słuchajcie, jeszcze dalej, bo ja naprawdę, regulamin to beka, ale oferta sklepu. Witamy, drogi kliencie, w naszym sklepie. Jest nam niezmiernie miło ciebie tutaj gościć. Mhm. Znajdziesz tutaj różnego rodzaju dobra luksusowe, produkty premium, najwyższej jakości, wyselekcjonowane przez naszą wyszkoloną kadrę pracowników. Każda osoba ceniąca jakość wykonania, <laughs> świeżość, łatwą dostępność z pewnością doceni produkty oferowane w naszym sklepie oraz odnajdzie artykuł dla niego wystarczająco satysfakcjonujący. Kurde, ja jestem na jakimś, nie wiem, szkoleniu? <laughs> Czy co, w jakimś korpo? Co jest w ogóle? Pozdrawiamy i zachęcamy do zakupów. Miłego dnia i smacznej kawusi sprowadzanej spoza terenów Milionowic. Zachęcamy do przeczytania regulaminu. Ej, o kurde, <laughs> ja mam za mocno teraz, nie. Czekajcie, ja się muszę uspokoić w ogóle. Co to był za tekst? Przecież ja bym w życiu nie zrobił tam zakupów. Znaczy, może zrobię, żeby zobaczyć, jak u niego wygląda ta obsługa, ale no kurde, co za beka. Ale dobra, słuchajcie.
Zakładamy maskę, jesteśmy poważnym klientem. Chcemy zobaczyć, co tutaj, słuchajcie, się znajduje. Oczywiście nie zauważyłem tutaj żadnej kasy samoobsługowej, więc nie byłbym w stanie zrobić zakupów, tak jak teraz, będąc samemu na serwerze. No to jest trochę XD, no ale niech będzie, no niech mu będzie, że się po prostu nie da. I teraz tak, co tutaj jest? A, patrzcie to! On ma podpisane jakby itemy z ceną, czyli że totem nieśmiertelności kosztuje pół sztabki nederytu, tak mało? O kurde. Ej, dobra, to jest mało, patrzcie na to, on ma tutaj w ogóle dużo totemów nieśmiertelności. Oczywiście wszystkie są ukradzione podczas wojny między gangiem USA a gangiem Polski. Wy na pewno pamiętacie, jak AGENTIX był wtyką w naszym gangu i tak dalej, on to wszystko ukradł, no ale jakby spoko, jesteśmy po wojnie, więc ja się nie będę czepiał. Ale szczerze, czytelność tego jest mega słaba, spójrzcie na to. Tutaj jest kawałek białego napisu, kawałek jest szarego. Ej, strasznie to jest cienkie. Na przykład tutaj znacznik jest fajnie podpisany, że jeden znacznik to jest jeden nederyt, ale takie długie teksty to są mało widoczne, serio, musisz podejść mega blisko, żeby to przeczytać. To mi się nie podoba, no nie? Mógłby po prostu być napisane totem. I tyle. I wtedy byłoby tak jak tutaj, że ładnie wszystko klarownie widać. Okej, znaczniki są po jedną sztabkę nederytu. No strasznie nieopłacalny deal. Chociaż z drugiej strony, jeżeli ktoś potrzebuje tego dużo, no to może. Gwiazda netheru. No dobra, 5 nederytu za jedną gwiazdę taką witherową. To jest dużo, ale z drugiej strony wiecie, gwiazda witherowa też jest bardzo ciężka. Trzeba pokonać withera, trzeba mieć 3 czaszki szkieletów witherowych, no nie? No to kurczę, taka netherowa gwiazda, spoko. Szczerze, 5 sztabek nederytu nie jest aż tak dużo. Płyty winylowe. Ktoś normalny by kupił w ogóle jakąkolwiek płytę? Jakby poza mną, bo ja bym pewnie kupił. Ale to tylko w ramach beki bym kupił. No nie, no dobra, niech będzie. No płyty winylowe są po jedną sztabkę nederytu. Ej, drogo, to jest drogo. Szczerze, nie uważam, aby to było tyle warte. Rolex? 4 sztabki nederytu za zegar? Certyfikat autentyczności produktu. Pff, co? Jaki certyfikat? O czym w ogóle on mu... Ej, nie. Dobra, sam fakt, że on w ogóle ma Rolexa. My mamy Rolexa. Ja się tak zawsze przecież śmieję, no nie? Jak tutaj ten sklep otwieramy, otworzyliśmy. Ale słuchajcie, no nie płaciłbym 4 sztabek nederytu, przecież to jest zwykły zegar, gościu. Tak mi się wydaje, że to jest... Pokaż. To jest zwykły zegar. Co on w ogóle kit wciska? Jakiś z chińskiego targu i on to sprzedaje jako kurde Rolexa. Kumacie to? Dobra, kryształ Endu za jedynkę. Oho! Nie ma asortymentu. Ja sekundę temu otworzyłem ten sklep. To wątpię, żeby ktoś to wykupił. Po prostu chyba nie ma kryształu Endu. Ale ej, jakby wziąć taki kryształ Endu i go tutaj postawić i on by wybuchł, to by było dość zabawne. Ale tak czy inaczej, widzicie tutaj po raz kolejny. Jakby nazwa tego jest mało czytelna, mało to widać. No ale dobra, jest tutaj tak. O Jezu, żeby przeczytać w ogóle trójząb, to trzeba podskakiwać prawie. Dobra, trójząb jest, słuchajcie, za siódemkę. Akurat trójząb jest dość rzadki, więc 7 sztabek nederytu nie uważam, żeby to była wygórowana cena, ale...
Co to za sztuczna ramka na itemy? To jest mapa. Ej, sztuczna ramka na itemy, 3 nederytu, a tu jest Ej, o co chodzi? Nie, słuchajcie, nie rozumiem totalnie. Nie, czekaj, pokaż. Jakby, o co w tym chodzi? Ha, patrzcie to, że tu jest mały frame, a teraz jest duży frame. I co, i to wszystko? Aha, nie no, szczerze wygląda to fajnie. No jest różnica, patrzcie na to i patrzcie na to, ale 3 sztabki nederytu za to? To chyba gościa pogięło. Ja bym nawet pół mu za to nie dał. Mikstura niewidzialności 0,20. O! To jest spoko. Ej, teraz już totalnie bez beki. Mogę się śmiać ze sklepu Agentixa, ale akurat za jedną sztabkę nederytu 4 butelki na niewidzialność to jest duża cena, ale jeżeli ktoś ma dużo nederytu, tak jak na przykład ja, to jestem w stanie to kupić, bo nie chce mi się robić potek. Szczerze, to jest dobre. To tu nie będę go krytykował, to jest fajne. Ale tu jest jeszcze koks jabłko. Koks jabłko za 16 sztabek nederytu. Wow, no ale wiecie, koks jest mega drogi. W ogóle skąd on ma aż 3 koksy? Ja mógłbym go teraz normalnie okraść i mieć wszystko gdzieś, ale słuchajcie, 16 sztabek to jest szczerze? Może trochę za duża cena, ale nawet niezła, nawet niezła. Tutaj TNT, zestaw młodego pirotechnika Nie, no te teksty są niewyraźne. Ej, ale okej, czyli 16 TNT za jedną sztabkę nederytu. To u mnie jest jedno TNT za 5 złota, czyli za 12 TNT płaci się sztabkę nederytu, czyli u niego TNT jest ciuteczkę tańsze. No to ja ewentualnie sobie zmienię ten jeszcze tutaj. On ciastka sprzeda? Darmowe Aha, tu jest zapytaj pracownika, może mamy to, czego szukasz. Aha, jeżeli czegoś nie ma, to można zapytać pracownika, ale to są darmowe ciastka, czyli mogę sobie po prostu wziąć cały ten stack i sobie po prostu wyjść ze sklepu? No chyba to tak nie działa. Ej, szczerze nie wiem, czy to tak działa, ale no dobra, słuchajcie, może ja tutaj to tak troszeczkę naprawię, żeby nie było, że ja tutaj coś, słuchajcie, okradłem, ale ej, mam wrażenie, że to jest dość mocne. On tutaj na przykład daje poczęstunek, wiecie, no tutaj w wypadku darmowych ciastek. Ja na przykład daję, słuchajcie, darmowy poczęstunek, którym jest ciasto, tak? Elviso też ma u siebie darmowy poczęstunek, którym jest ciasto. Ej, szczerze, powiem tak, sklep wydaje się być dość ciekawy, ale taka bujda o tych satysfakcjonujących itemach, o tym, że klientela ma mieć czyste buty, szczerze to jest fatalne, absolutnie fatalne. Ja musiałbym, słuchajcie, zrobić recenzję tego sklepu. Może bym zrobił coś takiego, że ja przyjdę tutaj na zakupy, umówię się z Agentixem i zrobię zakupy. Dajcie znać, co myślicie o tym, bo moim zdaniem to jest fajny pomysł. Zasubskrybujcie kanał i zostawcie koniecznie dzwonek oraz wejdźcie na mój główny kanał Abra Minecraft i wbijcie na prawdziwy sklep www.abra.yt. Pierwszy link w opisie tego filmu. Kozackie bluzy, koszulki, kubeczki, słuchajcie, nawet plecaki i to wszystko oczywiście od Aberki www.abra.yt. A ja wam bardzo dziękuję, dobrego dnieczka, eleczko i